Słuchajcie, jeszcze taka krótka dogrywka, bo poza tym, że Kondor wytrzeźwiał i jest na speedzie, no wypadałoby mu trochę te obroty ściągnąć, ale ważne, że gra płynnie. To jeszcze oprócz tego okazało się, że y, grał tak troszkę mm, niemrawo, bo głowica była rozstrojona. Włożyłem tutaj mały płaski śrubokręcik, dokręciłem ją o kilka obrotów, naprawdę sporo trzeba było ją dokręcić i teraz gra pięknie. Jeszcze tą kasetkę z techniawkami nie sprawdzałem, jak ona teraz zagra. No całkiem inaczej. Teraz to aż tnie po uszach, że trzeba trochę ściągać te soprany. Ale przynajmniej pięknie, krystalicznie, bez żadnych zniekształceń. Druga strona. Nie wiem, czy to pomogło. Trochę wszędzie w szczeliny sprężonym powietrzem popryskałem. Wacikiem powyczyszczałem. Powybierałem trochę ten kurz spod spodu tam wacikiem, sięgając do samego dna. Być może to pomogło, być może to wystarczy. No dobra, to na tyle. Na razie jest cacy i oby tak zostało.